Dziewczyny, chcę pierwsza otworzyć pokrywkę. Ciekawe, co tam czeka. To wszystko? Nigdy nie widziałam tak małego kinderka. To dopiero pech. A ja dostałam kinder niespodziankę w normalnym rozmiarze. Wow, ale to Candy ma największego farta. O tak, możecie mi zazdrościć. Zgodnie z zasadami, ta, która ma najmniej szczęścia, je pierwsza. Betty, zaczynaj. Jak mam odkleić opakowanie od takiego małego jajka? Chyba będę musiała użyć specjalnego narzędzia. Penseta będzie okej. Muszę to robić ostrożnie. Można próbować. Przepyszne. Szkoda, że mój kinder tak szybko się skończył. Ale może spróbuję kinderka Suzy. Nie ma mowy. Poradzę sobie z moim jajkiem bez ciebie. Tam w środku chyba jest jakiś prezent. Ciekawe, co to. Zjem troszkę czekolady i się dowiem. Oto i długo oczekiwana kapsułka. Zobaczmy, co czeka na mnie w środku. To obrzydliwe! Ten potwór był w pobliżu czekolady? Ochyda! Czemu tak krzyczycie? To prawdziwy przysmak. A tak przy okazji jest pyszny. Rewelka. Paluszki lizać. Chyba oszalałaś. Nadszedł czas na otwarcie największego jajka w dzisiejszym challenge'u. W tym przypadku rozpakowanie będzie trwało dłużej niż u was. Muszę tylko wymyślić, jak dostać się do środka. Nie mogę przełamać tej grubej warstwy czekolady rękami. Będę musiała użyć młotka. Bum! Gotowe! Zobaczmy, co czeka na mnie w środku. Ale słodziak! Zobaczcie, jaki jest uroczy. Teraz będziesz moim przyjacielem. Cześć! Podczas gdy Candy bawi się ze swoim nowym kolegą, możemy podkraść jej czekoladę. I delektować się jej smakiem. O tak, to niesamowite! Rewelka! Uwielbiam czekoladę. Stop! A gdzie jest moja czekolada? Dziewczyny, jak wam nie wstyd? To naprawdę chamskie. Tym razem to ja pierwsza otworzę. Patrzcie, to lizak. A w środku jest ryba? To obrzydliwe. Niby jak mam to zjeść? Będziesz musiała. Zobaczmy, co ja mam. O nie, ja mam lizaka ze skorpionem. To przerażające. Chyba wszystkie mamy pecha. Mój lizak jest mniejszy, ale w środku ma paskudną muchę. Właśnie ty jesz pierwsza, smacznego. Kto wymyślił tę głupią zasadę? Dobra, im szybciej, tym lepiej. Chwila, gdzie jest mucha? Fu, latała w moich ustach. Co może być bardziej obrzydliwego?
Suzy, teraz ty musisz spróbować skorpiona. Nie mam wyjścia, ale naprawdę nie chcę. Swoją drogą sam lizak smakuje naprawdę dobrze. Tak dobrze, że po prostu nie mogę się od niego oderwać. Suzy chyba zapomniała o niespodziance w środku. Pyszka! Co ja mam na języku? To okropne! Jak mogłam o nim zapomnieć? Aj, uszczypnął mnie! Spadaj stąd! Candy, twoja kolej. Jak zjeść lizaka bez dotykania ryby? Dziewczyny, teraz was rozumiem. Ten lizak jest naprawdę pyszny. Tylko że jest tak duży, że nie daje zapomnieć o rybie. Mam pomysł. Trzeba go rozbić młotkiem.
Okay.
Hop! I gotowe. Teraz mogę cieszyć się moim smakołykiem w spokoju i nie bać się, że ta ryba znajdzie się w moich ustach. Bardzo smaczny lizak. Mogłabym takie jeść do końca życia. I nawet nie dotknęłam ryby. To nie przejdzie. Będziesz musiała jej spróbować. Jak to musiała? No najwyraźniej naprawdę muszę. Wezmę gryza. Fu, ochyda! To nie wystarczy. Trzeba zjeść całą, aż do ości. Znam sposób, żeby zrobić to szybko. Fu, to było obrzydliwe, ale dałam radę. Ej, nie rzucaj ośćmi! To było bardzo nieprzyjemne. Przepraszam, nie chciałam. Dziewczyny, tym razem ja pierwsza otworzę pokrywkę. Hurra, no wreszcie smakołyk! Twix to mój ulubiony baton. Mój też, tylko dlaczego jest taki mały? Bo ja dostałam największego. Jest nie tylko duży, jest ogromny. Candy, nie smuć się.
Okay.
Ty zjesz go jako pierwsza. No dobra. Twix jest naprawdę pyszny, więc nawet taka mała porcja mnie cieszy. Aby nie pobrudzić sobie rąk, będę jeść pensetą. Mniam. Kto następny? Betty? Twoja kolej.
Okay.
No nareszcie. Tylko pozbędę się opakowania. Ej, co ty wyprawiasz? Dlaczego rzucasz we mnie śmieciami? Przepraszam, po prostu nie mogę teraz myśleć o niczym innym, jak tylko o tym wielkim batonie. Jaki pyszny! Uporam się z nim w mgnieniu oka. Mniam, mniam.
Możesz jeść ostrożniej? Kawałki czekolady latają we wszystkich kierunkach. O, jestem taka pełna, ale to było dobre. Czemu jesteście takie brudne? Zgadnij. Jesteśmy całe w twojej czekoladzie. Przepraszam, chciałam tylko zjeść batonika tak szybko, jak to możliwe. Ale go nie zjadłaś, dokończ. Może zastosuję taktykę Candy, wtedy kiedy jadła rybę. Może zadziała. Wspaniale! Jakie dobre, ale chyba coś jest ze mną nie tak. Teraz jesteś żyrafa Betty. Wyglądasz przezabawnie. Przestań się śmiać. Lepiej zjadaj swojego Twixa. Z łatwością. Z moimi batonikami rozprawię się w mgnieniu oka. Mogę zjeść dwa naraz. Albo patrzcie! Twixy wyglądają jak kły. Fajnie, co? Betty Boo! Ale się boję. Nie wyglądasz jak wampir. Dobra, wystarczy tych żartów. Wolę po prostu delektować się pysznymi czekoladkami. Co za uczta. Tak dawno miałam ochotę na Twixy. Myślę, że było fajnie. A najfajniejsza ze wszystkiego jest Betty. Kurczę, dostałam taką małą pizzę. A ja dostałam średnią w normalnym rozmiarze. Dziewczyny, ja mam ogromną pizzę. Jak mam ją zjeść? Zacznijmy ode mnie. Szybko uporam się z moją pizzą.
Okay.
Przynajmniej się nie pobrudzę. Pizza na kilka kęsów. Skończyłam, teraz ty, Eni. A, no właśnie. Zapatrzyłam się na ciebie i przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Pokroję ją, ale nie na trójkątne kawałki, to zbyt banalne. Chcę pizzę w kształcie spiralki. Patrzcie. Czy ktoś kiedyś jadł w ten sposób? Oczywiście, że nie. To moja autorska metoda. To naprawdę szybki sposób na zjedzenie pizzy. Jedzenie trójkątów już wyszło z mody. Voila, gotowe. O, moja kolej. Też mam autorską metodę. Ułożę wszystkie kawałki pizzy jeden na drugim i wyjdzie mi pizzowy torcik. Gotowe. Można spróbować i cieszyć się smakiem. Dziewczyny, pizza jest pyszna. Tylko troszkę mi się zejdzie z tym jedzeniem. Poczekacie? Jill, mam pomysł. No dalej, Nancy, Nancy, dasz radę! Jesteś wojowniczką, Nancy, nie poddawaj się. No dalej, dalej! Jestem wojowniczką, zjem to wszystko. Dałam radę, zjadłam! Brawo, pomogłyśmy jej. Brawo, Nancy. O, znowu mam malutką porcję.
A ja dostałam ogromnego czupa chupsa. Ogromnego? Mojego jeszcze nie widziałaś. Jill, co to za mikrus, którego trzymasz? To nie mikrus, to mój mały czupa chups. Nie szkodzi. Może jest mały, ale na pewno jest pyszny. Nancy, spójrz na Jill, ona je pustego patyczka. Z czego się śmiejecie? Oj, lizak się skończył, a ja dopiero się rozsmakowałam. Nancy, twoja kolej. A właśnie. Tylko jak go otworzyć? Szybko i łatwo. Oj, Enid, przepraszam.
Sorry.
Na czym to ja skończyłam? Jaki pyszny. Będę go lizać całą wieczność. Mam pomysł. Co, szklanka? Zgadza się. Trzeba tylko użyć troszkę ognia. Dziewczyny, zaraz zrobi się gorąco. I oto mój wielki czupa chups zamienia się w słodki napój. Spróbujmy. Czupa chups w stanie płynnym jest nawet lepszy niż w stanie stałym. Jaka szkoda, że się skończył. Nancy, uważaj, wręcz obawiam się o swoje życie. Przestań tyle gadać, Eni. Pospiesz się i zjadaj swojego lizaka. Właśnie, nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jaki ciężki, dziewczyny, nie dam rady go podnieść, pomóżcie mi. Ciągnij! Ciągnij! Uff, jestem wykończona. Potrzebujemy mocnego sprzętu, takiego jak młotek. Dziewczyny, uważajcie! Ten czupa chups ma pecha. Zaraz go załatwię. Jeszcze kilka ciosów. Na pewno pęknie. Jeszcze tylko troszkę. Hurra! Gotowe. Mój plan zadziałał. Nikt nie da rady w pojedynku z młotkiem. Spróbuję. Pyszne. Chcę więcej i więcej i więcej. Już niewiele zostało. Zjem wszyściutko. O nie, mam najmniejszą butelkę Coca-Coli na świecie. A ja w końcu dostałam normalną porcję. Pasuje mi. Spójrzcie tutaj. To gigantyczna butelka Coca-Coli. Ojej, Nancy, to ma być butelka? Taka malutka? Nie słuchaj, Eni, buteleczko. Jesteś najsłodsza na świecie. I na pewno najsmaczniejsza. Pyszniutkie. Chcę jeszcze. Co? Już się skończyło? Nie martw się, Nancy. Będę kontynuować. Teraz skosztujemy mojego żelu o smaku Coca-Coli. Och, jest taki słodki i obłędnie pyszny.
I co mam zrobić z tym czymś na dnie? To najlepsza część. No chodź tutaj. Ojej, mój palec utknął. O nie.
Okay.
Nie martw się, pomogę ci. No dalej. Nancy. Prościzna, potrzebujemy oleju. Chodź do mnie, paluszku, uratuję cię. Proszę bardzo. Teraz możesz go wyciągać. Gładko poszło. Nie dziękuj mi. Eni, kontynuuj. Z chęcią. Otwieramy. Oj, znowu coś ciężkiego. Dlaczego wszystko, co ogromne, jest takie ciężkie? Ale jest super smaczne. Dziewczyny, nie bądźcie zazdrosne. Ale to jest po prostu czad. Wyglądasz okropnie. Co ty mówisz? Zaraz się obliżę. I znowu mam najmniejszą tabliczkę czekolady. A mnie taka wystarczy. Dziewczyny, mam czekoladowego giganta. Zobaczcie, jaki jest ogromny. O, mam pomysł. Dla małej tabliczki czekolady mała kuchnia. Muszę pięknie zjeść tę tabliczkę czekolady. Potrzebuję malutkiego garnka. Postawię go na kuchence. Do środka włożę moją małą czekoladkę. Dodam do niej mleka. Włączamy i czekamy. Zaczęła się topić, hurra! Wyszła mi gorąca czekolada. Nalejemy ją do malutkiej filiżanki. To jest takie słodkie, aż szkoda próbować. Jakie pyszniutkie. Skończyłam? No dobra, trudno. Kto następny? No w końcu. Uwalniamy czekoladę z opakowania i gryziemy. Co może być lepszego niż jedzenie jej w ten sposób? Skończyłam. Co jest? Dawno nie jadłam czekolady, tęskniłam za nią. Okej. A jak ja mam zjeść swoją porcję? Mam pomysł. Dziewczyny, uważajcie, skupcie się. Jaka piękna. No to zaczynam. Zebrałam wszystkie swoje siły, aby połamać tę ogromną tabliczkę czekolady tak bardzo, jak to tylko możliwe. Nancy, ale z ciebie Hulk. Nie tylko to potrafię. Zaraz stworzę tu prawdziwą sztukę. Voila! Czekoladowy domek gotowy. Budowa budową, ale nikt nie odwołał degustacji. Jakie pyszne! Mam pomysł! Spójrzcie, jestem w domku. I dach jest całkiem smaczny. Dziewczyny, nie patrzcie tak na mnie. To moja czekolada. Zjem ją całą. Och, ściany są trochę ciężkie. Jak smakują? Oczywiście, że dobrze. Już niewiele zostało. Już prawie skończyłam. Ostatni kęs. I gotowe!
Hurra! W końcu mi się poszczęściło. Gigantyczne Oreo, całe moje. Wow, naprawdę masz szczęście, a my nie. Ja dostałam najmniejsze ciastko. No dobra, nie będę przeciągać. Muszę je dobrze wykąpać w mleku. Próbuję. Pyszne. Mam jeszcze mleko. Napiję się troszkę. Dziewczyny, za was. Oj, tu jest naprawdę dużo mleka. Ale nie mogę przestać, też dobrze smakuje. Co tam? Kto następny? Nancy. A, tak, tak. Teraz ja. Wygląda pysznie. Uwielbiam Oreo. Ale Oreo bez mleka to nie Oreo. Kapitan Oreo wyrusza w długą podróż do Mlecznych Wybrzeży. O nie, kapitan zgubił się w Mlecznym Oceanie, znajdę cię. Pyszności. Ej, Oreo, co ty? O, znalazł się kapitan Oreo. I tak cię zjem. Nie uciekniesz przed krwiożerczą Nancy. Skończyłam. Jill, zostałaś tylko ty. To prawda. Szklanka mleka jest za mała, ale i tak warto spróbować. No co jest? Jill, no przecież widzisz, że szklanka jest za mała. Nie szkodzi, mam pomysł. Wyleję mleko na Oreo i gotowe. Spróbuję. Dziewczyny, bez mleka też jest naprawdę dobre. A co mamy w środku? Utrzymaj to, Eni.
Okay.
Ale dużo kremu. Dzięki. Uwielbiam Oreo. Jest takie dobre. Ach, to chyba koniec.